Cześć, jestem Szymon i jestem jednym z właścicieli restauracji Kultova. Tak naprawdę sam pomysł restauracji Kultowej zrodził się z początkiem roku. Zrodził się pomysł tatarowni. Jeśli chodzi o współpracę z firmą GoPOS, to tak naprawdę decyzja była bardzo prosta. To już trzeci lokal, który będziemy prowadzić przy zarządzaniu ich rozwiązaniami. Bardzo intuicyjny system, fajnie dopasowany zarówno pod względem pracowników sali, jak i tej części biurowej. Sama kwestia tego, że jest to też program w zupełności online'owy, to dla mnie jako dla właściciela jest to dość kluczowe, bo zawsze mam podgląd i dostęp do wszystkiego, co potrzebuję wiedzieć o firmie. Tak naprawdę w restauracji Kultova używamy terminali mobilnych do obsługi gości. Jeśli chodzi o rozwiązanie KDS, czyli tak naprawdę tabletu z zamówieniami na kuchni, widzimy na bieżąco aktualizujący się czas od zamówienia, wiemy dokładnie, kiedy to zamówienie padło, widzimy, ile już goście czekają, widzimy, kiedy jaki kurs został zabrany. Tak naprawdę mniej myślenia, więcej działania. Rozwiązania GoPOS dość mocno wpłynęły na samą strukturę od momentu przyjęcia zamówienia od gościa po realizację i jego serwis. Możemy to zamówienie nabić w dowolnym miejscu w lokalu, ono automatycznie drukuje się czy to na kuchni, czy na barze. Unikamy tutaj podchodzenia do stacjonarnego stanowiska, tracenia czasu na zapisywanie. Jest to zdecydowana optymalizacja czasu.